Tutaj też mogę powiedzieć, że miałem plan, słuchajcie, bez bicia wam powiem, że miałem plan na ten tydzień, mówię, dobra, słuchajcie, po prostu na wolnym... No co tu się dzieje? Halo, co to za impreza się dzieje? Przepraszam bardzo państwa. Siema, ja nazywam się Julian i witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku już czwartego sezonu z gry Project Zomboid na kanale SzerszeńGra. W poprzednim materiale powróciliśmy, można powiedzieć, swojako do gry po moim dwutygodniowym prawie urlopie i wybraliśmy się na małą podróż w celu zdobycia klasycznie już amunicji, śmieciowego jedzenia ze stacji paliw, no i oczywiście broni, siekier z jednostki straży pożarnej. Przeczyściliśmy całą ulicę i była ona nasza. Nasza, nic bardziej mylnego, ponieważ w ostatnim budynku z narzędziami włączył się alarm i zostaliśmy zalani przez hordę zombie, co spowodowało, że musieliśmy uciekać z miejsca zdarzenia. Słuchajcie, pomyślałem sobie dzisiaj, że wtoczymy w plan, który mówiłem już jakiś czas temu, odnośnie powiększenia naszych włości, tym samym zwiększenia naszego terytorium, no i oczywiście samego bezpieczeństwa związanego z tym, że zombiaki nie będą nam podchodzić tam, gdzie nie powinny. Także słuchajcie, zanim zaczniemy, zachęcam was bardzo serdecznie do pozostawienia łapki w górę dla algorytmu YouTube'owego, komentarza dla pana prowadzącego oraz oczywiście subskrypcji kanału SzerszeńGra. Teraz do odcinka. Yeah! Także witam Państwa w naszych skromnych progach, słuchajcie. Pomyślałem sobie tak, rozpoczniemy od powiększenia powiedzmy tej części tutaj, tak jak mamy tą bramę. Natomiast ta część od naszej bazy, no tym zajmiemy się już powiedzmy może w jakimś późniejszym etapie. Oczywiście przede wszystkim trzeba będzie pozbyć się tych ciał, a może jeszcze wcześniej, zanim to zrobimy, pozbędziemy się zombiaków, które tutaj na nas napierają oczywiście. Słuchajcie, ogarnąłem, że moje jedzenie, moja sałata, kapusta, przepraszam, która jest w lodówce, zaczęła, słuchajcie, powolutku gnić. Także nie wiedziałem, że takie coś w ogóle ma rację bytu, że takie coś może się w ogóle stać, słuchajcie. Myślałem, że po prostu jak rzeczy są w lodówkach, no to spoko się ma, dopóki mamy prąd, to nie będzie to oczywiście miało żadnego problemu. Aczkolwiek, no patrząc z perspektywy prawdziwego życia, no to jednak może mieć problem, nie? Ogólnie sobie pomyślałem, że można byłoby też tą część odgrodzić, żeby mi tutaj też nie chodzili. I nawet, słuchajcie, w późniejszym etapie gry może pokusić się o to, aby zwiększyć sobie swoje włości po prostu odtąd, słuchajcie, dotąd, żeby no nic tutaj się po prostu nam nie kręciło w okolicy, nie? Bo to też nie ma kompletnie, słuchajcie, sensu. Aczkolwiek też nie chcę za dużo jakby tego miejsca, obszaru brać dla siebie, żeby to nie wyglądało na zaraz całą, po prostu cały Louisville sobie w jakiś tam sposób obiję dechami i będzie moje, nie? Bo to będzie absolutnie bez sensu. Także pozbędę się jeszcze tutaj tych zombiaków, które do nas przychodzą.
No i zaczniemy się powolutku brać za jakieś ścinanie drewna. Ja sobie tutaj wziąłem, słuchajcie, nawet inną zupełnie siekierkę. Z tego prostego powodu, że no szkoda mi jest tamtej. Aha, ta Splitting Axe jest małą siekierką? Myślałem, że to jest ta duża taka. No nie, no zresztą nieważne, słuchajcie, nie ma to specjalnie problemu. Z naszymi umiejętnościami, proszę bardzo, drwalskimi, tak to nazwijmy. Raczej takie ścinanie drewna nie powinno być problemu, raczej drzewa w tym momencie jeszcze. Oczywiście, słuchajcie, będzie to relatywnie, wiadomo, żmudny proces, w szczególności te rzeczy związane z deskami, z cięciem tego tak naprawdę wszystkiego. Także postaram się to wam jakoś umilić albo komentarzem, albo po prostu sobie tutaj będę robił jakieś cięcia, bo też nie chcę, żeby ten film trwał nie wiadomo jak, a robimy praktycznie to samo. Natomiast jest parę, powiedzmy, rzeczy, które chciałbym tam w jakiś sposób wam nawinąć. Między innymi zauważyłem, że wielu z was aktualnie pyta, słuchajcie, o nowe rzeczy na kanale pod kątem, no nie tylko i wyłącznie Zomboida, co jest oczywiście zrozumiałe, bo <laughs> jakby nie patrzeć, mówię o nowych rzeczach od w sumie początku kanału, jakby nie patrzeć. Natomiast słuchajcie, no jest to troszeczkę tutaj bardziej skomplikowane w moim przypadku, w szczególności patrząc przez perspektywę tego, że no jednak jest ta, słuchajcie, praca, tak. W szczególności teraz ten tydzień mam bardzo, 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 można powiedzieć, że intensywny, więc po prostu staram się w jakiś sposób zachować czas na odpoczynek, zachować czas na YouTube'a. No wszystkiego oczywiście nie da się zrobić naraz, wiadomo, ale słuchajcie, jakoś się staramy, tak samo jak postaramy się. Okej, dobra, tutaj widzę, że będę musiał to przesunąć niestety. Będziemy się musieli postarać w jakiś sposób ładnie tutaj to zagospodarować i myślę, że tak zrobimy sobie właśnie ze 3 tutaj, tak samo jak mamy tutaj 3 od bramy, to sobie zrobimy te 3, powiedzmy, nazwijmy to tile, 3 kratki i stąd będziemy jakoś tą naszą bramę próbowali skombinować, słuchajcie, żeby to było w miarę, powiedzmy, symetrycznie, tak jak to mieliśmy tutaj na naszej bramie. <laughs> Była tragedia. Tutaj sobie po prostu będę może robił po jednym. Też nie wiem do końca, ile zajmuje brama sama w sobie, jeżeli chodzi o jednostki tego. Ale myślę, że po dwa zrobimy. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie dalej, nie? W najgorszym wypadku zrobię tak samo, jak było tutaj, czyli wejście, powiedzmy, normalne, <laughs> normalne drzwi po prostu obok. Czy coś pomiędzy, coś koło tego. W ogóle jak wygląda sytuacja z naszymi umiejętnościami? Stolarstwo wchodzi na poziom 8 niedługo. Okej. Także słuchajcie, w jakiś sposób to już zaczyna, powiedzmy, wyglądać tak. Oczywiście zabrakło mi w tym momencie desek, co jest no też jakby z drugiej strony absolutnie normalne. Natomiast no jakoś to już zaczyna wyglądać. Na początek sobie dokończę tutaj tą, powiedzmy, część, dopiero potem zajmiemy się kwestią związaną z Tą bramą, bo też nie wiem, czy będę miał wystarczającą ilość, słuchajcie, surowca pod kątem, oj, to akurat użyłem złej siekiery, z tego co widzę, no ale dobra, już się nic nie stało. Czy będę miał surowce pod kątem zawiasów i tych wszystkich tam pierdół, których się używa do stworzenia bramy. Tak jak powiedziałem, słuchajcie, wcześniej, bardzo chciałbym już rozpocząć nowe rzeczy, bo też zauważyłem już nawet ze swojej strony, słuchajcie, że no mamy lekką, może nie tyle, że stagnację, ale rozumiem, że ten Zomboid też może się w jakiś tam sposób zacząć no nudzić po prostu, tak, no chcielibyście może zobaczyć mnie, nawet nie tyle, że gra jest po prostu nudna, tylko chcielibyście zobaczyć moją skromną osobę w troszeczkę innej, powiedzmy, scenerii, tak, jeżeli chodzi o jakąś inną grę, inne tego typu rzeczy. Coś, co by nie było związane konkretnie z Project Zomboid i to jest, tak jak powiedziałem, oczywiście jak najbardziej, słuchajcie, zrozumiałe, bo sam z siebie też bym chciał wam już coś nowego, słuchajcie, pokazać. Natomiast tak jak powiedziałem, no ciężko jest mi zaadaptować czas na oczywiście, powiedzmy, prowadzenie Zomboida, jakiś tam odpoczynek slash rekreację, powiedzmy, prywatną. No i oczywiście jeszcze w tym przypadku jakąś, słuchajcie, nową serię, tak, więc no jest tak, jak jest na ten moment. Staramy się oczywiście to zmienić. Tutaj też mogę powiedzieć, że miałem plan, słuchajcie, bez bicia wam powiem, że miałem plan na ten tydzień. Mówię, dobra, słuchajcie, po prostu na wolnym... No co tu się dzieje? Halo, co to za impreza się dzieje? Przepraszam bardzo państwa. Ciebie odepchniemy. Ty masz tam w miarę gear fajny. To znaczy z drugiej strony rękawiczki wezmę, bo mi się ostatnio popsuły. O, proszę bardzo, masło, chleb, ser. To sobie możemy nawet, słuchajcie, zjeść teraz. Wracając, słuchajcie, miałem taki plan, tutaj mówię na wolne, że okej, dobra, nagramy sobie jakieś filmy i ja to po prostu będę montował tam powiedzmy w trakcie tygodnia, tak, czyli po prostu, tak jak wam mówiłem w tym materiale związanym z moim powrotem z urlopu, że łatwiej jest zmontować film, jak się jest zmęczonym, niż go nagrać, tak. No i taki był plan, niestety się okazało, że byłem tak po prostu padnięty po pracy, że no nie było nawet mowy na cokolwiek, nie? Więc ostatni dzień wolny, który miałem wczoraj, no po prostu spędziłem na zamulaniu, graniu w Skyrima, słuchajcie, naprawdę. Mam wrażenie, że zaczynam, powiedzmy, wytwarzać dość nieprzyjemne uzależnienie od tej gry. Bo naprawdę w ciągu, powiedzmy, 4 dni, dobra, powiedzmy 5 dni grania zrobiłem 45 godzin, nie? Także to nie jest zbyt zdrowe podejście w tym momencie. Co mogę wam powiedzieć? No wciągnąłem się mega w gierkę. Bardzo fajnie, fajnie się bawię. A najśmieszniejsze jest, słuchajcie, to, że praktycznie kompletnie olałem wątek główny tak naprawdę, tylko sobie robię rzeczy poboczne, upgrade'uję postać, leveluję sobie umiejętności, coś tam eksploruję. Także naprawdę, słuchajcie, jest to bardzo, bardzo fajna zabawa. Dawno się tak dobrze nie bawiłem. Nie mogę powiedzieć, że zawsze byłem jakimś mega fanem Skyrima, ale jak już powiedzmy czasami do tej gierki wracam, to naprawdę jest to bardzo fajnie. Mam fajny fajne mody, także pod tym kątem jest naprawdę fajnie. Przyjemnie się gra, przyjemnie się tworzy postać, którą potem robi się na bardzo OP. <laughs> Także jest ogólnie spoko. Tutaj widzę, że zombiaczki mi podchodzą, ale słuchajcie, chciałem tutaj się przyznać całkowicie szczerze, że jestem zadowolony z siebie, bo nie narzekam aż tak jak zwykle, to jest to na odcinkach, że kurde, zombiaki mi znowu przeszkadzają, gnoje, śmietniki małe. Tutaj widzę, że wskoczył nam już pierwszy tier, słuchajcie, zmęczenia, co dziwne, bo pospaliśmy do późnej godziny, naprawdę nie wstawaliśmy specjalnie wcześnie. Jestem ciekaw, jak to jest liczone, co ma tak naprawdę wpływ na to, że to zmęczenie nam wskakuje. A dodajmy jeszcze, że jeżeli się nie mylę, to mamy ten perk, który pozwala nam na to, że nie potrzebujemy aż tak często spać tak naprawdę, także wyobraźcie sobie, jakby to wyglądało bez tego perka, nie? Gość żyje 3 godziny i nagle ej, spanko muszę przez 15, nie? No, a są tacy, są tacy. Oczywiście wszystko, słuchajcie, będziemy sobie budować na tier pierwszy i oczywiście potem na tier drugi, trzeci, ze względu na to, że mamy no zwiększenie, powiedzmy, naszego doświadczenia dzięki temu, tak? Także to jest, uważam, bardzo fajny motyw na to, żeby wykorzystać takie dobrodziejstwa, jakie mamy w Zomboidzie, swego rodzaju grind, jeżeli chodzi o to. No i teraz muszę znaleźć coś, co się nazywa zawiasy i klamki chyba, czy jakoś tak. O, proszę bardzo, jest zawias i są klameczki. Nawet tutaj parę desek wziąłem, okej, spoko. Zostały mi jakieś, także wezmę je przy okazji. Przynajmniej tyle, ile będę mógł. O, tutaj została jedna. No i znowu mamy ten sam problem, niestety, słuchajcie. <laughs> Natomiast to też kwestia jest tego, co widzę. No nie będę teraz całej tej konstrukcji niszczył, mi się wydaje, bo to nie ma kompletnie sensu. Po prostu zrobimy sobie tak samo jak tam, czyli postawię bramę tutaj. Zrobimy sobie jeden tile, powiedzmy, ściany i jedne drzwi wejściowe takie. Tutaj też jest kwestia tego, że mógłbym po prostu o jeden blok pójść w tym kierunku i to rzeczywiście byłoby symetryczne, ale nie chce mi się już teraz tego niszczyć. Mogłem rzeczywiście to, słuchajcie, zrobić w... <laughs> Naprawdę najpierw się skupić na zobaczeniu, jak to będzie wyglądało z perspektywy bramy i dopiero potem to ogarnąć w inny sposób, ale dobra, okej, poradzimy sobie tak, jak sobie to poradziliśmy tutaj z naszą bazą. Można też powiedzieć, że jest to jakiś tam motyw przewodni, który staramy się stworzyć, więc do tego będziemy dążyć, tak, to wszystko jest, słuchajcie, zaplanowane, tak miało być. No i naprawdę przydałby się, słuchajcie, już może jakiś inny pojazd, z tego prostego powodu, że no ten już jest naprawdę zdezelowany, nie ma co ukrywać, służył nam naprawdę bardzo, bardzo długo, bo zdobyliśmy go na stacji benzynowej w Rosewood, przy wjeździe do Rosewood. No i naprawdę służy nam od tamtego czasu, co jest, no jakby nie patrzeć, szmatem czasu, o tak to nazwijmy. O, zobaczcie, zobaczcie, ojejku, impreza, impreza, no ciekawostka przyrodnicza, nie? Co tu się wyrabia? No, pewnie, pewnie, wsypcie się wszyscy, jasne, no. Będę jeszcze was musiał bardziej wyrzucać z tego mojego przybytku, nie? Co za po prostu świat. Ale goście w ogóle znikąd, nagle się pojawili. Odpaliłem pojazd, nagle goście zium, po prostu. Z prędkością światła się pojawili tutaj, nie? Ciekawe, ciekawe skąd oni tu przyszli, nie? <laughs> Ciekawe skąd oni tutaj, słuchajcie, przyszli. Nie wiem, czy chcę tym wjeżdżać do bazy. W sumie chyba by można było. I wiecie co? Chyba tak zrobię, po prostu wjadę tym do bazy. Oj, tutaj będziemy mieć chyba lekki, słuchajcie, problem. Aczkolwiek ciekawostką jest to, że jadąc do tyłu jedziemy z maksymalną prędkością i z maksymalną, powiedzmy, rozpędzeniem się, nie? To tylko do przodu jedziemy jakoś tak dziwnie. No ale nic, no to Zomboid, co my możemy zrobić dalej, słuchajcie. Tutaj sobie myślę, że podjedziemy po prostu z tej strony. I ja tą cysternę zostawię. No cholera. Tutaj chciałem coś wykombinować, ale trzeba będzie wyhamować, jak widzę. Mistrz, słuchajcie, kierownicy. Oczywiście byłoby prościej po prostu wykręcić do tyłu i siema, nie? Ale ja zawsze muszę kombinować w życiu, słuchajcie. To nigdy nie jest tak, że ma być prosto, łatwo i przyjemnie, nie? <laughs> Zawsze trzeba sobie robić pod górkę. Tak będzie dobrze, będzie dobrze, no. Bo mógłbym oczywiście tutaj zalepić to rzeczywiście, tak jak to było do tej pory, tutaj można powiedzieć. Ale zostawimy już ten koncept taki, jaki jest, to znaczy właśnie tutaj po prostu zrobimy framugę drzwi. Tutaj nam, słuchajcie, spanko wchodzi, dlatego chciałbym już tylko dokończyć ten moment, no i potem oczywiście sobie to zalepimy już tierem pierwszym. Budujemy może coś na zasadzie, słuchajcie, jakichś pierwszych umocnień, to znaczy tego przyczółku widokowego, tak to nazwijmy. No i słuchajcie, taki kształt będzie miało nasze, powiedzmy, extension, czyli to powiększenie do bazy, tak to nazwijmy. Super, teraz możemy sobie jeszcze drzwi, aha, brakuje mi cały czas desek, dobra, po prostu mogłem wziąć więcej od razu, ale dobra, nie ma to specjalnie, słuchajcie, znaczenia. Zamknijmy sobie tutaj, przy okazji możemy sobie zapalić gieta jeszcze, także to zróbmy, a ja sobie, słuchajcie, przy okazji wypiję kawkę, bo mi stygnie. Akurat się, słuchajcie, mega cieszę, bo udało mi się wstać w miarę wcześnie, na tyle, żeby jeszcze przed pracą nagrać dla was ten film i go zmontować. Także jest to oczywiście bardzo, bardzo fajna opcja. Bez żadnego budzika nawet się, słuchajcie, obudziłem, także to jest bardzo ważne dla mnie, bo mam tak zawsze, słuchajcie, jeżeli się obudzę sam, to nawet jak śpię 5 godzin, jest spoko. Jak śpię, nie wiem, 12 mi obudzi budzik, to nie ma opcji, nie? To nie ma wyspania w ogóle, jestem cały dzień po prostu zamulony, nie? No i proszę państwa bardzo, zaczyna to już, słuchajcie, nabierać jakichś kształtów. Tak jak powiedziałem, no kwestią jest jeszcze to, że muszę najpierw obić to wszystko no powiedzmy już typowo ścianą, z tego prostego powodu, że no to będzie nam, słuchajcie, ułatwiało to, że przynajmniej zombiaki nam nie będą, powiedzmy, przeszkadzać cały czas, tak. Moje pytanie, czy ja mogę z tej strony? Mogę z tej strony to zupgrade'ować. Także fajna sprawa. Także słuchajcie, odgradzamy się, <laughs> bardzo fajnie, zawsze jestem fanem tego typu rzeczy. Tak jak powiedziałem, no pozostaje nam jeszcze tylko powiedzmy posegregować jakoś ten ekwipunek, zrobić, o proszę bardzo, stolarstwo na kolejnym poziomie, super świetnie. Zrobić, żeby ta powiedzmy baza była przyjemniejsza, tak, pozbyć się tych zombiaków ze środka i tak dalej, i tak dalej. No ale nie wszystko naraz, słuchajcie. No, rzeczywiście będę musiał popracować nad tym, żeby to ulepszyć na wyższy poziom, bo wygląda to tragicznie, te deski są tak po prostu sklejone na trytytki, że <laughs> aż mnie to boli wizualnie, nie? A słuchajcie, plus jest taki, że możemy już nawet budować to powiedzmy ulepszenie do poziomu trzeciego, więc to jest oczywiście po pierwsze będzie wyglądało o wiele lepiej wizualnie, natomiast po drugie no będziemy mieli też to powiedzmy dodatkowe levelowanie stolarstwa, tak, no teraz wygląda to jak to wygląda, słuchajcie, tutaj nie ma co mówić, no wygląda to po prostu tragicznie, w jaki sposób są te deski powiedzmy sklejone. <laughs> Natomiast no to jest tak jak powiedziałem, teraz tylko i wyłącznie robimy ten pierwszy tier po to, żeby nam zombiaki, właśnie o wilku mowa, nie? <laughs> Żeby mi to nie wchodziło to całe ścierwo. Dobra, tak troszeczkę sobie, słuchajcie, pociąłem tego drzewa na zapas, można powiedzieć, na wyrost, żeby już potem się nie trzeba było tym zajmować. Także zgarniam tyle desek, ile tak naprawdę jestem aktualnie w stanie. Z drugiej strony mógłbym oczywiście to wszystko przetransportować pojazdem, ale boom, ciekawostka, nie mamy miejsca w bagażniku, bo mamy tam bardzo dużo lutu, nie? Więc <laughs> jakby wszystko ma jakieś swoje połączenie, tak? Dlatego trzeba się będzie też zająć tym, słuchajcie, ekwipunkiem, tą segregacją, powiedzmy, tak to nazwijmy. No bo po prostu, no tak jak nawet widzicie, to ja bym mógł sobie po prostu podjechać pojazdem, wziąłbym tyle, ile mogę rzeczy z siebie, znaczy na siebie. I byśmy mogli to zrobić za jednym zamachem, nie? Jak to się mówi, a tak to jest takie, no jest takie, jakie jest, słuchajcie, co to wam mogę więcej powiedzieć, no, jest jak jest. O, gwoździe się skończyły teraz, dla odmiany. <laughs> No i słuchajcie, wystarczyło nam desek, także bardzo dobrze. <laughs> Bardzo się z tego powodu cieszę. Tak to się, słuchajcie, prezentuje, tak? I ja wiem, że to się prezentuje słabo, <laughs> bo tutaj nie ma naprawdę co mówić. Ale no jest to jakiś, powiedzmy, build na ten moment, tak, który no jest początkowym buildem, ale jest. Wezmę sobie jeszcze troszeczkę, słuchajcie, desek, żeby zobaczyć, jak będą wyglądały schody, a może te schody już sobie również zrobimy przy okazji, skoro tak już tutaj jesteśmy. Także na naszej liście pozostało, słuchajcie, jeszcze pozbyć się zombiaków, zbudować te punkty widokowe na zasadzie, powiedzmy, przyczółka. No i oczywiście ulepszenie tego wszystkiego na tier trzeci. Także jest jeszcze sporo rzeczy odnośnie tego, ale tak jak powiedziałem, albo zajmiemy się tym Już powiedzmy, tak, w jakiś tam sposób w kolejnym odcinku, albo po prostu ja sobie to zrobię prywatnie. Mamy jeszcze chwilkę dosłownie tego odcinka. Ja tak, słuchajcie, wiem, nie, znaczy nie wiem, ile ten film będzie miał tak naprawdę, zawsze to mówię, przeważnie to mówię na odcinkach, nie wiem dokładnie, ile ten film będzie miał, ale staram się powiedzmy celować w 40 parę minut surowego nagrania. Natomiast no ile z tego potem wytnę, to już jest inna bajka. Dobra, schody, słuchajcie, jak to się prezentuje, jak to mogę obkręcić? Mogę to obkręcić w ten sposób. Nawet to chyba tak bym mógł zrobić po prostu bum, bum, coś koło tego, tak, zrobić symetrycznie po prostu tutaj, tu i tu i ewentualnie zrobić to tutaj. Także chyba tak sobie to, słuchajcie, zróbmy. I zróbmy to tak czy tak? Zróbmy to tak chyba. To będziemy mieć tą kładkę nad drzwiami. Wiem, że to tak nie wygląda, jakby to tak było, ale tak jest, patrząc na to. Także musimy iść jeszcze po deski, oczywiście. <laughs> Akurat proszę, z tego stosiku mamy 15 desek, czyli tyle, ile potrzeba na zbudowanie schodów. Także w porządku. A najwyżej resztę sobie, żeby już po prostu nie mieć tego w ekwipunku, bo jest to dość oczywiście ciężkie, to sobie ulepszę te, powiedzmy, struktury, tak o, ewentualnie zbudujemy, powiedzmy, tą kładeczkę, czyli tak to się prezentuje. Dwa, powiedzmy, tile od tej ściany. Tak to wygląda, mamy ten, nazwijmy to, słuchajcie, przyczółek, także w porządku. Zaczyna to jakoś, słuchajcie, wszystko nabierać kształtu, tak to nazwijmy. Tutaj myślę, że sobie to już dorobię do końca, w sensie na tyle oczywiście, ile mi pozwoli zasób mojego drewna. Tu się powinien już zaraz skończyć, akurat mi pewnie zabraknie, tak, zabraknie mi po prostu jednej deski, żeby to już dokończyć. To jest bardzo ważne. Idziemy tutaj, <laughs> powiedzmy automatycznie, nie manualnie, bo to może być no, przekichane w skutkach. <laughs> No tak to będzie wyglądało, słuchajcie, mniej więcej. Myślę, że osobiście uważam, że naprawdę fajnie to się prezentuje. Taki przyczółek, tak jak powiedziałem, dorobimy sobie tutaj jeszcze jakiś wysunięty taki ten, właśnie można te przyczepki czy coś takiego, żebyśmy mogli to z tej strony brać, bo tutaj jednak tego miejsca jest troszeczkę za mało. Ale naprawdę cieszę się, że mamy tutaj, powiedzmy, kolejną część naszej bazy powiększoną, tak? Znaczy ta baza jest powiększona, kolejną część, tak to nazwijmy. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak, słuchajcie, zjeść jeszcze troszeczkę tej, no, zelżałej głowy kapusty, ale myślę, że nie ma się co specjalnie nad tym, słuchajcie, stresować, bo ewentualne znudzenie możemy sobie tam zniwelować, walcząc na przykład, a przygnębienie zawsze możemy sobie zjeść, nie wiem, masło orzechowe czy inne rzeczy. Także słuchajcie, na ten moment tak to się prezentuje. No i co, słuchajcie, spaneczko. Nam tutaj widzę, że nie pozostaje nic innego, jak się położyć spać.
I przywitać kolejny dzień w Project Zomboid już niedługo. Także słuchajcie, to byłoby na tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za ten materiał. Nazywam się Julian z kanału SzerszeńGra. No i cóż, widzimy się w kolejnych materiałach. Mam nadzieję, że nie tylko z gry Project Zomboid. Trzymajcie się na razie. Hej!